Księga Jozuego, rozdziały od 16 do 18. Dział potomków Józefa po stronie wschodniej rozciągał się od Jordanu naprzeciw Jerycha. Przez pustynię od Jerycha granica wznosiła się ku wzgórzom do Betel, po czym prowadziła od Betel do Luz i skręcała ku posiadłościom Arkijczyków w Atarot. Następnie obniżała się ku zachodowi do ziemi Jafletytów i granicy dolnego Bet-Horon i aż do Gezer, gdzie dosięgała morza. Takie było dziedzictwo synów Józefa, Manassesa i Efraima. Dział potomków Efraima według ich rodów był następujący. Granicą ich posiadłości na wschodzie było Atrot-Addar, aż do górnego Bet-Horon, po czym granica biegła aż do morza, przez Gezer. Od Hammikmetat na północy zwracała się granica ku wschodowi przez Taanat-Shilo i biegła dalej na wschód do Janocha. Z Janocha opuszczała się do Atarot i Naara. Przechodziła koło Jerycha i kończyła się nad Jordanem. Z Tappuach biegła granica na zachód do potoku Kana i dochodziła do morza. Takie było dziedzictwo pokolenia Efraima według ich rodów. Prócz tego synowie Efraima posiadali miasta oddzielne w pośrodku dziedzictwa synów Manassesa, wszystkie te miasta z przyległymi wioskami. Ale nie mogli oni wypędzić Kananejczyków zamieszkujących Gezer i Kananejczycy pozostali pośród Efraima aż po dzień dzisiejszy jako robotnicy pracujący przymusowo. A oto dział wylosowany dla pokolenia Manassesa, który był pierworodnym Józefa. Makir, pierworodny Manassesa, ojciec Gileada, ponieważ był wojownikiem, otrzymał Gilead i Baszan. Dział otrzymali też pozostali synowie Manassesa według ich rodów. Synowie Abiezera, synowie Heleka, synowie Asriela, synowie Sychema, synowie Hefera i synowie Szemida, potomkowie męscy Manassesa, syna Józefa, według ich rodów. Selofhat, syn Hefera, syna Gileada, syna Makira, syna Manassesa, nie miał synów, a tylko córki, które nazywały się Machla, Noa, Hogla, Milka i Tirsa. One wystąpiły przed Eleazarem, kapłanem, i przed Jozuem, synem Nuna, i przed książętami, mówiąc: Pan rozkazał Mojżeszowi, aby wyznaczył nam dziedzictwo pośród naszych braci. Dano im więc dziedzictwo zgodnie ze słowami Pana wśród braci ich ojca. Miał przeto Manasses 10 działów oprócz ziemi Gilead i Baszan, leżącej po drugiej stronie Jordanu. Ponieważ córki Manassesa otrzymały dziedzictwo pośród jego potomków, ziemia Gilead przypadła innym potomkom Manassesa. Granica Manassesa ciągnęła się od strony Asera do Mikmetat, położonego na wschód od Sychem, i szła na prawo ku Jaszib przy źródle Tappuach. Okolica Tappuach należała do Manassesa, ale Tappuach na granicy Manassesa należało do Efraima.
Granica schodziła do potoku Kana, na południe od potoku były miasta efraimskie, prócz tych, które miał Efraim wśród miast Manassesa, a ziemia Manassesa znajdowała się na północ od potoku i biegła ku morzom. Ziemia położona na południe należała do Efraima, na północ zaś należała do Manassesa, a granicą było morze. Z Aserem graniczyli na północy, a z Issacharem na wschodzie. Manasses w działach Issachara i Asera posiadał Bet-Szean z przynależnymi miejscowościami, Jibleam z przynależnymi miejscowościami, mieszkańców Dor z przynależnymi miejscowościami, mieszkańców Endor z przynależnymi miejscowościami, mieszkańców Tanak i mieszkańców Megiddo z przynależnymi miejscowościami oraz trzecią część Nafat. Nie mogli jednak synowie Manassesa wziąć w posiadanie tych miast i dlatego Kananejczycy pozostali w tym kraju. Gdy Izraelici stali się silniejsi, zmusili Kananejczyków do robót publicznych, lecz ich nie wypędzili. Potomkowie Józefa wystąpili do Jozuego, oświadczając: dlaczego wyznaczyłeś mi jeden tylko los i jeden dział, chociaż stanowię lud liczny, bo tak aż dotąd błogosławi mi Pan. Jozue odpowiedział im: jeśli stanowisz tak liczny lud, wejdź do krainy zalesionej i wykarczuj ją sobie w ziemi Peryzzytów i Refaitów, skoro na górze Efraima jest ci za ciasno. Wtedy odpowiedzieli potomkowie Józefa: góra nam nie wystarcza, lecz wszyscy Kananejczycy mieszkający w nizinie mają rydwany żelazne, podobnie mieszkający w Bet-Szean i w przynależnych miejscowościach, jak i w dolinie Jizreel. Odpowiedział Jozue domowi Józefa, Efraimowi i Manassesowi: ty jesteś ludem licznym i masz wielką siłę. Otrzymałeś tylko jeden los. Otrzymałeś kraj górzysty i zalesiony, powinieneś go wykarczować i jego granice zająć. Kananejczyków zaś musisz wypędzić, chociaż posiadają rydwany żelazne i są silni. Cała społeczność Izraelitów zgromadziła się w Szilo i wzniesiono tam namiot spotkania. Kraj cały był już im poddany. Pozostało jeszcze wśród Izraelitów 7 pokoleń, które nie otrzymały swego dziedzictwa. Rzekł więc Jozue do tych Izraelitów: jak długo będziecie zwlekać z objęciem w posiadanie kraju, który dał wam Pan, Bóg waszych ojców? Wybierzcie jednak po 3 mężów z każdego pokolenia. Chcę ich wysłać, aby przeszli przez kraj i opisali go, mając na względzie przydzielenie im dziedzictwa, po czym powrócą do mnie. Podzielą oni kraj na 7 części. Juda pozostanie na swoim dziale na południu, a dom Józefa na swoim dziale północnym. Wy zaś podzielicie kraj na 7 części i opiszecie go, a następnie przyniesiecie do mnie, abym mógł rzucić los dla was wobec Pana, Boga naszego. Lewici nie otrzymają żadnego działu pomiędzy wami, ponieważ kapłaństwo pańskie będzie ich dziedzictwem. A Gad, Ruben i połowa Manassesa otrzymali swój dział po stronie wschodniej Jordanu, który wyznaczył im Mojżesz, sługa Pana.
Ludzie ci przygotowali się do odejścia. Przed wyruszeniem w drogę, by opisać kraj, Jozue dał rozkaz następujący. Idźcie, przejdźcie przez kraj, a opisawszy go, wróćcie do mnie, a wtedy rzucę dla was los przed obliczem Pana w Szilo. Poszli więc ci ludzie, chodzili po kraju i spisali miasta według 7 działów w księdze, którą przynieśli Jozuemu do obozu w Szilo. A Jozue rzucił dla nich los w Szilo przed obliczem Pana i tam właśnie podzielił Jozue kraj między Izraelitów stosownie do podziału dokonanego przez nich. I padł los na pokolenie Beniamina według ich rodów. Okazało się, że dział ich wypadł między działem potomków Judy i potomków Józefa. Granica ich od strony północnej rozpoczynała się od Jordanu, wznosiła się na północne zbocze Jerycha, potem szła przez góry ku zachodowi i kończyła się na pustyni Bet-Awen. Stąd biegła granica do Luz, na południe przełęczy górskiej Luz, czyli Betel, po czym schodziła granica ku Atrot Addar przez górę, która jest na południe dolnego Bet-Horon. Stąd skręcała granica, wracając od strony zachodniej ku południowi, od góry wznoszącej się naprzeciw Bet-Horon od południa i kończyła się na Kirjat Baal, czyli Kirjat Jearim, mieście potomków Judy. Taka jest strona zachodnia. Południowa strona rozpoczynała się od krańca Kirjat Jearim, po czym granica szła ku zachodowi i dochodziła do źródła wód Neftoach. Następnie granica dosięgała krańca góry wznoszącej się od strony wschodniej doliny Ben-Hinnom na północy równiny Refaitów, po czym schodziła w dolinę Hinnom przez zbocze góry Jebusytów na południe i dochodziła do źródła Rogel. Dalej kierowała się ku północy, dochodziła do En-Szemesz i do Gelilot, które wznosi się naprzeciw Adummim. Wreszcie zstępowała do kamienia Bohana, potomka Rubena. Przechodziła następnie do przełęczy naprzeciw Araby od strony północnej i zstępowała do Araby. Granica biegła dalej ku krawędzi górskiej Bet-Hogla od północy i kończyła się u Zatoki Północnej Morza Słonego przy południowym krańcu Jordanu. Taka była granica południowa. Jordan zaś był granicą od strony wschodniej. Takie było dziedzictwo potomków Beniamina i jego granice dokoła według ich rodów. Miastami potomków Beniamina według ich rodów były Jerycho, Bet-Hogla, Emek-Kesis, Bet-Haaraba, Semaraim, Betel, Awwim, Happara, Ofra, Kefar Haammonaj, Haofni, Geba, 12 miast z przyległymi wioskami. Gibeon, Harama, Beerot, Hammispe, Kefira, Hammosa, Reken, Irper, Tarala, Sela, Haelef i Jebus, czyli Jerozolima, Gibeat, Kiriat, 14 miast z przyległymi wioskami. Taki był dział potomków Beniamina według ich rodów.